Przyznawać się, kto przed czasówką myślał, że Geraint Thomas zdoła zniwelować tą stratę w generalce? W sumie ja też robiłem sobie takie nadzieje, ale jest jak jest. Filippo Ganna był faworytem do zwycięstwa i tutaj zabrakło niewiele. No ale teraz pytanie, czy mamy już PoGiro? Wiecie, PoGiro, Pogi, Giro. Jezu, ale zmroziło. Dystans dzisiejszej czasówki wyniósł czterdzieści i sześć dziesiątych kilometra z miejscowości Foligno do Perugii. Pierwsze trzy czwarte trasy tak naprawdę mieliśmy płaskie, gdzie można było rozwijać te prędkości. No i ten ostatni podjazd sześć przecinek sześć kilometra i cztery przecinek jeden procent średniego nachylenia i tak naprawdę na tym podjeździe rozegrał się wyścig. I teraz skupimy się na tych trzech głównych zawodnikach, o których mówiono przed czasówką, czyli Filippo Ganna e, jako ten faworyt do zwycięstwa tego etapu, przecież dwukrotny mistrz świata w jeździe indywidualnej na czas, e, Tadej Pogacar jako lider i Geraint Thomas, bo było pytanie, czy Geraint Thomas zdoła pokonać e, Pogacara na tej czasówce. Pierwszy temat dotyczy Pogacara i Thomasa, ponieważ mieliśmy dwa różne podejścia, jeśli chodzi o przełożenie w ich rowerach czasowych. Geraint Thomas miał z przodu jeden blat, jeden blat, który miał aż sześćdziesiąt sześć zębów, czyli już no, taka pokaźna patelnia. Jeśli chodzi o Tadeja Pogacara, no to postawił on na klasykę, czyli dwa blaty z przodu, żeby móc sobie na tym finałowym podjeździe zrzucić. I teraz, jak rezultat pokazał, no chyba Pogacar lepiej trafił, bo miał troszeczkę lżej na tym podjeździe i mógł sobie lepiej zarządzać tymi przełożeniami. A kolejnym ciekawym tematem, nad którym wiele osób się zastanawiało, było to, czy zawodnicy postanowią zmieniać rower przed ostatnim podjazdem na rower szosowy z barankiem, żeby się po prostu wygodniej wjeżdżało. Finalnie się na to liderzy nie zdecydowali, no ale wiele osób zastanawiało się, widząc samochód techniczny, który jechał za Pogacarem, ponieważ na zewnętrznej stronie samochodu, na dachu, był zamocowany rower szosowy. Były tam dwa rowery, czasowy i szosowy, no ale szosowy był zamocowany w tym miejscu, z którego najszybciej się ściąga w razie jakiegoś defektu. Było od tej strony, od której wysiada mechanik, musi zdjąć rower i podać kolarzowi. I wiele osób się zastanawiało, dlaczego akurat rower szosowy jest w tej lepszej pozycji, ponieważ była wydzielona przez organizatorów strefa przed podjazdem, gdzie mogli czeka-, czekać mechanicy na zawodników i e, po prostu, żeby nie ściągać tego roweru z samochodu i nie tracić cennych sekund, to po prostu byli tam już przygotowani mechanicy, do których podjeżdżał zawodnik, mógł sobie ściąć z, ściąć z roweru, e, wsiąść na rower szosowy i jechać dalej. E, no ale w sumie odpowiedzi nie poznaliśmy. Dodatkową ciekawostką, którą udało mi się znaleźć, jest informacja, że tak samo jak Thomas, to również Ganna i inni zawodnicy drużyny Ineos zastosowali z przodu jeden duży blat, a dodatkowo mieli specjalny uchwyt, który trzymał łańcuch sztywno, żeby gdzieś tam na podbiciach nie wyleciał z zębów, ale podobno miało to poprawić linię łańcucha i dodatkowo aerodynamikę. Tak więc jest to ciekawe, ale to jest temat, który nie został tutaj rozwinięty, tak więc rzucam w wir opinii publicznej.
No ale może rzeczywiście coś jest na rzeczy, że poprawia to aerodynamikę. Wróćmy teraz do rywalizacji. Mieliśmy dwa punkty pomiaru czasów. Jeden był na dziewiętnastym kilometrze, drugi na trzydziestym czwartym. Ten drugi znajdował się tuż przed rozpoczęciem ostatniego finałowego podjazdu. No i były tak naprawdę, można było zastosować kilka taktyk. Jedna była taka, żeby ruszyć pierwszą część trasy, bo podzielmy sobie powiedzmy trasy na trzy części. Pierwsza to jest moment do pierwszego pomiaru czasu, później mamy do drugiego pomiaru czasu i trzecim fragmentem jest sam podjazd do mety. No i można było pojechać pierwszy fragment mocno, drugi gdzieś tam sobie odpuścić, żeby zachować siły na ostatni podjazd, albo pierwszy fragment pojechać trochę lżej, na drugim fragmencie dołożyć i podjazd pojechać bardzo mocno. Można też było zastosować taktykę, że pojechać w miarę lżej pierwszy i drugi odcinek, a zostawić wszystkie siły na podjazd. No ale zobaczmy, jak na tych punktach pomiarowych układała się generalka. Oczywiście nie chodzi o klasyfikację generalną, tylko o klasyfikację do zwycięstwa etapu. I tutaj wyznacznikiem będzie Filippo Ganna, który był pierwszy na pierwszym pomiarze czasu i również był pierwszy na drugim pomiarze czasu i do niego porównamy sobie Tadeja Pogačara i Gerainta Thomasa. Na pierwszym pomiarze czasowym Geraint Thomas był na trzynastej pozycji i tracił pięćdziesiąt dwie sekundy do Ganny, a Tadej Pogačar był na dziesiątej pozycji i tracił czterdzieści cztery sekundy. Tak, tak więc różnica pomiędzy Tadejem a e, Geraintem nie była duża, zaledwie osiem sekund. No ale przyjrzyjmy się teraz na drugi e, pomiar czasu, bo tutaj już Tadej Pogačar był na trzecim miejscu, a Geraint Thomas na dziesiątym. Geraint Thomas z dziesiątego miejsca tracił aż minutę i dwadzieścia siedem sekund do Filippo Ganny, a Tadej Pogačar czterdzieści siedem sekund, tak więc już różnica pomiędzy liderem i wiceliderem się zwiększała. No i ktoś powie, ok, Filippo Ganna jest coraz bliżej zwycięstwa, no ale to, co wydarzyło się na podjeździe, to, co zrobił Tadej Pogačar, to był jakiś majstersztyk. E, zniwelował całą różnicę, e, a przypomnę, miał czterdzieści siedem sekund straty. Filippo Ganna siedział i tylko tam modlił się w sobie, żeby, żeby tylko zwolnił Pogačar, żeby gdzieś tam odpuścił e, i żeby gdzieś tam mu sił nie zabrakło, ale on po prostu jechał jak natchniony i finalnie e, miał siedemnaście sekund przewagi nad Ganną, a nad Geraintem Thomasem, który skończył na dziesiątej pozycji, miał aż równe dwie minuty. No i nie możemy nic innego powiedzieć, jak po prostu, że Tadej Pogačar zdeklasował wszystkich. No ale zobaczmy, jak to wygląda w klasyfikacji generalnej. Dodatkowo, jeśli kogoś to interesuje, to średnia prędkość Tadeja Pogačara wyniosła czterdzieści siedem kilometrów na godzinę na całym dystansie. Gana, Filippo Ganny czterdzieści sześć i osiem dziesiątych, a Gerainta Thomasa czterdzieści pięć i trzy dziesiąte kilometra na godzinę. Jeśli chodzi o generalkę, No to tutaj mamy Tadeja Pogačara na pierwszym miejscu i na drugim miejscu jest Daniel Felipe Martinez, który pojechał o wiele lepszą czasówkę od Gerainta Thomasa. Dzięki temu awansował na pozycję wicelidera. Martinez traci teraz do Pogačara dwie minuty trzydzieści sześć sekund, natomiast Geraint Thomas traci do Pogačara dwie minuty czterdzieści sześć sekund. A jeśli chodzi o różnicę pomiędzy Geraintem Thomasem a Martinezem na mecie, no to Martinez zyskał jedenaście sekund przewagi nad Geraintem Thomasem na mecie, a przypomnijmy, że w generalce przed etapem miał tylko sekundę straty. No i jeśli ktoś myśli, że dzisiejsza czasówka będzie wymagająca, to co będzie jutro? sto pięćdziesiąt dwa kilometry i ponad trzy tysiące sześćset przewyższenia. I zakończmy na tym, bo jutro również powinno się dużo dziać. Hej!